Widzowie, będą dinozaury w Minecrafcie. Patrzcie. Normalnie dinozaury. One biją. Tylko nie widać, bo ja mam regenerację. Patrzcie, normalnie tyle dinozaurów, nawet jest Velociraptor. Velociraptor. A tutaj nawet jest ten. Stegozaur chyba. Nie, stegozaur to inny. Ale nie wiem, ja się nie znam. Patrzcie. Dinozaury w Minecrafcie.
Nice.
Normalnie, naprawdę. Ten z maczugą też jest. I on też zadaje obrażenia. I zaraz sobie weźmiemy jakiegoś... O! I zaraz weźmiemy sobie jakiegoś tyranozaura. Okej. Tyranozaur. No to musimy tylko wziąć sobie kreatywny. A, kreatywny. Kreatywny, tutaj jest kreatywny. Okej. I teraz patrzcie. Bierzemy. O, i patrzcie, jakie tutaj są jeszcze sadzonki, nowe kwiaty. Naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. I teraz jajka. I teraz okej. Tyranozaura i tego. Zobaczymy. Uuu. Teraz tyranozaur. Patrzcie, jakie to stworzenie ogromne. A te to muszą być gdzieś tutaj na przykład. Te jaja tak tutaj są. No normalnie bardzo jest tego dużo. Velociraptor jest. Weźmiemy sobie jakoś takiego. Patrzcie. Taki jakby delfin, nie delfin, to jest taki dziwny stworek. Triceratops nie. O, ten mnie ciekawi gość. Patrzcie. Dinozaury w Minecraft. Normalnie to dopiero są cuda. Jeszcze takie rzeczy zbudować. To to jest naprawdę bardzo duży wysiłek. I patrzcie. Tutaj są takie. Wezmę przetrwanie.
Okej. I się z nimi bije. Ej, zrespmy tych tyranozaurów kilka. Zobaczymy, czy umrę przez nie. Wszystkich tutaj. Ło, to za raj. Nie atakuje. Muszę się dostać do innych też tyranozaurów. Ło, patrzcie. Patrzcie, naprawdę. Bardzo dużo serc mi zanika. I oni mnie wszyscy biją. Jeszcze więcej tych tyranozaurów. Bijecie mnie? Nie. <laughs> To można ich bić, widzowie, patrzcie. Co za gwar. Ile ich tu jest? Ale tych dinozaurów naprawdę. No i co, bijecie mnie? Obrażenia zadają. No nie wiem, czy nawet mnie nie zabiją. Zobaczmy, widzowie. Zabiją mnie. Zostałem zabity przez tyranozaura. Patrzcie tutaj. Możemy mieć jakieś rzeczy za emeralda. To weźmiemy sobie może łuk jeden. I strzał bardzo dużo. Albo kuszę weźmiemy. I łuk. I zbrojkę. Będziemy nie do pokonania. Patrzcie. Bierzemy to. I już zaraz kogoś weźmiemy. Gdzie jest tyranozaur? Dobra, umarłem. Z mniejszą liczbą HP trudno jest się poruszać. Znaczy z normalną HP. Wcześniej mieliśmy po prostu większą. Ło. On nic mi nie zadaje. O, zadaje trochę. A ja na takich cwaniaczków mam rzeczy. Ło. Na hita go zabiłem. Wypadło. Dinozaur. Fin. Dobra. I lecimy tak. Ale parkour. Dosłownie parkour. Parkour po dachach.
Uwaga. O, taki fajny. Ups. Przepraszam. Dobra, wezmę sobie jeszcze jabłka. Ustawienia. Kreatywne. Z, Ł, O, T. Okej. Log złota, ruda złota. Okej. Bierzemy sobie tego stack i lecimy. Ustawienia, przetrwania. Bitka będzie. Ja versus Tyranozaur. Kto wygra? Ja przeciwko Tyranozaurowi. Chyba niestety on. Okej, trzeba się wyróżniać skillem. O kurde, nie mam czapki. Uciekać. Bierz czapkę. Pokonaj go, pokonaj go, pokonaj go. Kurde, jestem bez jabłka. Jem to jabłko. Okej, widzowie, robimy go, robimy go. Kurde. Jem jabłko. Kurde, skubany ma dużo HP. Okej. Ile on ma tego HP? Zaraz nam się skończy regeneracja. Pewnie. Ile on ma tego HP? O, zginął. Mamy coś. Gigant Bone. Czyli gigantyczna kość. Z jabłkiem lecimy na kolejnego. O kurde, zepsuła mi się zbroja. To mamy trochę słabo. Ciebie zaatakujemy. Ty masz mało HP na pewno. O kurde. Chyba zadarłem z niewłaściwym wrogiem. Jabłko. Jabłko. Jeszcze Velociraptor. Jakiś inny. Uwaga, kreatyw. Kreatyw. Już nie miałem dwóch części. No to papa widzowie, mam nadzieję, że dinozaury wam się spodobały i kliknijcie w łapkę w górę, pokazują wam się na dole. No i co? Jeszcze subskrypcję. Jak chcecie kolejne takie filmy z różnymi dodatkami, to subskrybujcie i lajkujcie. Pa, pa!